A więc cześć, witam was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Trochę się zmieniło, bo dawno nie grałem i też no nawet dłużej nie nagrywałem. Yy, wbiłem właśnie arenę czternastą, no niedawno, ale w sumie postanowiłem, że jeszcze wbiję sobie piętnastą, odblokuję jeszcze tam kilka nowych kart. No i pokażę wam właśnie dwie ostatnie gierki. Pamiętacie, że grałem logbaitem? No to właśnie tutaj też gram logbaitem. Yy, troszeczkę oczywiście wyższe levele teraz. Yy, No i jak widzicie, tutaj jest moja przedostatnia gra właśnie przed nową areną. Yy, No i bez przedłużania po prostu wam tutaj będę komentował yy, właśnie, co myślałem podczas grania. Tutaj postanowiłem uratować moją princeskę, yy, żeby sobie dłużej przeżyła, żeby wymusić jakąś reakcję. Yy, tutaj ładnie zabił, aczkolwiek już lekkie obrażenia zadałem. Yy, jak widzicie, wieżyczka i King Tower na trzynastym poziomie, więc mam lekką przewagę na pewno. Pamiętam, jak kiedyś miałem trochę niższe levele albo równe, teraz mam troszeczkę wyższe, bo długo, długo nie grałem, jakby nie grałem właśnie yy, na pucharki, ale za to właśnie ulepszałem mój deck. No i teraz mam praktycznie cały deck poziomy dwunaste, tylko Inferno Tower na jedenastym mam. Yy, mam też dużo tych właśnie miksturek, które mogą ulepszyć kartę jakby do poziomu yy, króla, ale nie, nie korzystam z nich, bo je, jeden poziom więcej to nie jest tak dużo. Yy, mam ewolucję właśnie Knighta, tutaj właśnie jak widać. Yy, go sobie odblokowałem za pomocą tych właśnie normalnych shardów. Yy, kupowałem z tego, z sezonowego sklepu i w sumie już, da, już w sumie już od dawna trzymałem taką właśnie liczbę. Aczkolwiek teraz postanowiłem, że właśnie sobie odblokuję tego Knighta. Jeszcze mam, a, jeszcze mam ewolucję Kanona, bo trafiłem ją z pięciogwiazdkowego Lucky Dropa. Yy, I jakby w tym deku oczywiście nie używam Kanona, używam Inferno Tower. Ale w sumie to w każdym innym deku to naprawdę ta ewolucja jest taka dobra. Yy, szczególnie na dwa v dwa, ona naprawdę jest świetna. Tutaj jak widać, e, śmieszny ten freeze trochę, bo e, no nie wiem, czy nie pamiętał, czy co, albo nawet nie postawiłem Inferno Towera, nie, wcześniej kładłem już, więc taki troszeczkę głupi ten freeze, mógł poczekać, ale może myślał, że nie postawię, albo nie mam tyle eliksiru. E, więc no. E, co mogę powiedzieć jeszcze? Odblokowałem oczywiście nowe karty z Areny czternastej, odblokowałem większość, tylko nie Night Witch. E, I po wbiciu piętnastej tylko odblokowałem tak naprawdę mm, tą Elixir Pump. Potem wam to pokażę na końcu odcinka.
które tam odblokowałem. Ile dokładnie mam pucharków. Pokażę wam również tą właśnie Path of Legends i no, no i może właśnie powrócę z tym Clash Royale, bo już dawno nie nagrywałem. Yy, dobra, zaczął się overtime. Jak widać, idzie dosyć gładko, tylko dziewięćset yy, obrażeń tutaj straciłem, ale no jak widać koniec gry. Nawet rakieta nie zdążyła polecieć dobrze. I no. I teraz ostatnia gra już. I ta już gra będzie naprawdę łatwa. W sumie tego strzykrownuję, tak. Jak widzicie, gra tutaj już można zauważyć, że Mega Knight Pekka, więc nie będzie to coś ciężkiego. Od razu Mega Knighta położył, nawet rzucił Goblin Barrel. A to żaden problem. Tutaj prosto skontrowałem. Moja princeska sobie tutaj przejdzie. Chyba przeżyje. Nie, nie przeżyje, ale tutaj wszystko ładnie poumiera sobie. Myślałem, że będzie troszeczkę ciężej, ale tak naprawdę to wystarczy po prostu grać tą, ten ladder i naprawdę to nie jest jakieś niemożliwe. Kiedyś mi się tak wydawało, bo grałem naprawdę na niskich poziomach, zmieniałem deck, co chwilę to były błędy. E, tutaj sobie to prosto skontrolowałem, on na koniec użył ability, ale no za dużo mu to nie dało, bo zużył dużo eliksiru, jak widać mam więcej teraz. I właśnie to będzie kontratak, który mu zbije całą wieżyczkę, no i, no i koniec, się podda i tutaj szybko go strzykraunuje i wbija arenę piętnastą. Kładzie tutaj Evo Mega Knighta. Ja tutaj kontruję, no minus jeden eliksir, ale no nie, nie chcę ryzykować, naprawdę nie chcę ryzykować, bo nigdy nie wiadomo, kiedy wyjmie jakiegoś podejrzanego, niespodziewanego freeza i po prostu brr. No nie? Więc no, to jest chyba właśnie to. Tak. Więc zniszczę mu wieżę i on się tutaj zaraz podda. No i go strzykronuje, więc dobra, przyspieszę i widzimy się za chwilę. I to był moment, w którym wreszcie udało mi się wbić tą arenę piętnastą. W sumie to nie wreszcie, bo zrobiłem to w sumie w jednej sesji grania, w jakąś niecałą godzinkę tak naprawdę, grając w różnych miejscach domu naprawdę, bo to nie było jakieś ciężkie. No i tutaj pokażę wam właśnie moje gry dwie, tutaj wybrane z tego Path of Legends. No oczywiście na początku to jest Challenger jeden, więc tutaj nie będzie jakichś ciężkich ludzi. Aczkolwiek niektóre gry tutaj były naprawdę dziwne, no ponieważ no zwaliłem początek. Na przykład tutaj e, rakieta na Wizarda nie była taka zła ogólnie. E, tu mogłem położyć Inferno tak naprawdę, bo e, wtedy nie musiałbym użyć Goblin Gangu. A jak widzicie, on tam ma i Barbsy i on je zaraz położy i trochę to mi zada. Ale to nie będzie w sumie taki duży błąd. Większym będzie właśnie to, co właśnie zrobię z jego Mega Knightem. To naprawdę będzie po prostu brak komentarza, nie? Więc dobra, tutaj normalnie sobie gram. Kładzie te Barbsy. Ja tu to kontruję. Oczywiście.
Właśnie tutaj właśnie ogarnąłem, że nie mam tego Goblin Ganga. Więc no. I tu mogłem ładnie lognąć, bez damage'u by było, ale no myślałem, że wszystko umrze. I raz uderzył. To nie była taka tragedia w sumie. Wszystko jest tutaj na levelu jedenastym, bo na początku jest jedenasty, potem w Challengerze dwójce jest dwunasty, po Challengerze trzecim już jest trzynasty, więc powyżej tego raczej nie będę próbował grać, bo będę miał za niskie poziomy. Ale tutaj właśnie będzie ten błąd. Tutaj nawet ła-, ładne placementy, wszystko, ale no tutaj położył strzały, wszystko umarło. Gdzie ja w ogóle położyłem tego Ice Spirita, to nie pytajcie się. To był właśnie błąd numer jeden. Już dużo, dużo straciłem życia na wieży i to był pierwszy błąd, tak naprawdę taki większy. I za chwilę będzie drugi błąd w moim wykonaniu, ale kiedy jest dwa iks Elixir, to już naprawdę tak to nadrabiam, że, że no, po prostu. Każdą grę tutaj wygrałem, wbijając Challengera dwójkę. No bo tak jak mówię, to nie jest jakieś ciężkie, po prostu trzeba się skupić i w dwa iks Elixir po prostu przeczekać do dwa iks Elixir, nie robić jakichś błędów. Tutaj, tutaj było nawet ok, mi się wydaje, ładnie to obroniłem. Tak, ale za chwilę jak on postawi tego Mega Knighta po raz drugi, to tutaj właśnie będzie problemik mały. I teraz niestety walnę rakietę, trafię w sumie wszystko ładnie, oprócz Mega Knighta. Yy, Princeska była ok, ale tutaj tak zauważyłem, że no coś po, powoli naprawdę umiera, nie? I zamiast postawić Goblin Gang od razu, go obtoczyć, no to dałem mu skoczyć i no. I po raz kolejny zadał ogromne obrażenia, już mam naprawdę mało. On też również dużo traci, ale no nie tyle co ja. Więc tutaj już troszeczkę w pośpiechu kładłem karty, ale tutaj już nie robiłem błędów zbyt, mi się chociaż wydaje. I udało mi się nadrobić, więc po prostu przyspieszę już, bo nie mam za dużo tutaj do pokazania. Po prostu powoli zbiję mu tą wieżyczkę i uda mi się wygrać. I tak właśnie minęła gra pierwsza, znaczy no jedna tutaj z tych, które mm, nagrałem. I teraz ta druga, yy, czyli moja ostatnia właśnie do Challengera dwa. No tutaj mi się wydaje, że nie była ciężka, bo straciłem mniej, e, straciłem mniej życia na wieży, aczkolwiek była dłuższa, o wiele chyba dłuższa, tak mi się chociaż wydaje. Ale udało mi się wygrać.
Więc no, tutaj na początku od razu położyłem Knighta na tego gobliny, bo chwilę wcześniej grałem z takim jednym, co co chwilę spamił te gobliny. Ledwo co właśnie wygrałem. I no, po prostu już miałem dość tych goblinów wszystkich. Tylko nie tych moich oczywiście, no. Tu od razu zareagowałem tym Goblin Gangiem, już nie chciałem robić tego samego błędu, tu już wiedziałem, że umrze. Tutaj był też właśnie ten błąd. Rzuciłem Goblin Barrel zamiast zabić tą princeskę, która przeżyła na jeden H P. Jeszcze, że strzeliła mi na wieżę, to wymusiła eliksir. Teraz ja nie mam nic, on ma sześć. Jeszcze muszę położyć Knighta, który musi zatrzymać ten Goblin Gang. I jeszcze on rzuca Goblin Barrel i tu zadaje mi bardzo dużo obrażeń. I jestem, no, w złej sytuacji. Więc muszę nadrobić. No i oczywiście nadrobię. A więc on tutaj kładzie. Mm, ja sobie już tam położę princeskę. On już tutaj czeka z nią, ale tak naprawdę to położę kanona. I moja princeska zada yy, trochę obrażeń na jego wieży. Dwa, dwa strzały, więc około trzysta obrażeń chyba. Tu szybko Goblin Gangiem reaguje, zanim on to zapnie. I no i on teraz... I tutaj szybko wróciłem się do mojego loga i udało mi się to wszystko ładnie skontrować. Więc dobra, tu już mam swojego Evo Knighta, więc go kładę. I tutaj mi się wydaje, że troszkę damage'u właśnie nadrobię z mojej wieży. Więc no, princeskę kładę chyba... A nie, na, po, na tej samej stronie ją kładę, więc dobra. Ale trochę tutaj obrażeń już będzie, więc okej. Okay. Princeska, czy ona przeżyje właśnie? Nie wiem, bo już <laughs> nie pamiętam naprawdę. E, nie, ale wszystko tutaj lognę i wszystko umrze. Mamy równy eliksir dosyć. E, tutaj wszystko idealnie, ładnie skontrowane tym Goblin Gangiem. No on to zapnął, ale... Dobra, tutaj zaczynam mój kolejny atak, ale on kładzie Mega Knighta, więc muszę zareagować mój Inferno Tower. Już tam położyć princeskę, żeby się pozbyła tych goblinów. No i wszystko ładnie. Mega Knight nie żyje. Teraz rzucam Goblin Barrel. Już jak widzicie jest coraz mniej różnicy. Yy, zbliżam się i już robię mały powrót. Teraz princeska skupia się na wieży. A nie, nie skupiła się. Położył Inferno Dragona na ostatnią sekundę. Yy, tutaj, a nie. Ale się zabiją obydwie nawzajem. Tutaj próbowałem, właśnie tak go wyczułem, ale on to rzucił w sam róg, więc musiałem jeszcze położyć tego białego, więc no. Eee, Tutaj, tutaj właśnie zwątpiłem w siebie troszeczkę, jak było te tysiąc H P, ale, yy, kładłem te Goblin Barrel co chwilę. O, i to właśnie mu nic nie dało, bo wciąż zadało dużo i zacząłem wygrywać, więc olśniło mnie. Tutaj poczekałem z tym logiem. E, dobrze, że te właśnie gobliny to zabiło, bo dzięki temu mój Knight miał więcej życia, jak przeszedł przez most. No i właśnie tutaj już mega mu obiłem tą wieżyczkę. W sumie to właśnie w tym momencie wygrałem. No i to była właśnie moja ostatnia gra do Challengera dwa. No i jak widzicie, tutaj jest League dwa, e, a więc pokażę wam teraz, odblokowałem właśnie ten tam, tą skrzynkę i tak dalej. No i jestem na samym początku, tutaj będę coś wbijał. No tutaj jest level dwunasty na Challengerze trzecim, a jak wbije się Mastera jedynkę, to już jest, to już są trzynaste, więc jak, jak, jakbym to wbił pod koniec sezonu może, no to mówię, no patrzcie, to są, to są moje aktualne poziomy. No oprócz loga, on jest na trzynastym akurat. No, więc jeszcze tylko Inferno ulepszyć i potem zacznę ulepszać Goblin Barrel i inne ważne karty. Więc no. No i właśnie wbiłem tą piętnastą arenę. Tutaj są karty, które muszę odblokować. Odblokowałem tylko właśnie Elixir Pump, a wszystkie inne jeszcze nie. A z tej areny to odblokowałem Lumberjacka ostatnio, a Night Witch jeszcze nie, więc no, więc muszę jeszcze otwierać skrzynki co chwilę. E, Goblin Drill też odblokowałem właśnie, Elixir Golem, Goblin Curse, Rage, ale to są wszystkie takie średnie karty. Executioner jest ok, Royal Delivery jest w tym deku jakby z Archer Queen. Ją sobie kupiłem za dwa złote w sumie w sklepie, bo miałem zniżkę, więc opłacało mi się. I właśnie mam ten bardzo dobry deck. Więc no, ale bardzo, bardzo chcę Tornado, one pasuje do wielu decków. I zawsze było tą kartą, która mi brakowała, żeby s-, zrobić jakiś idealny deck. Na przykład Splash Art, pamiętacie, że musiałem użyć strzały i tak dalej. No, przed chwilą pokazałem Fishermana, on też jest właśnie dobry. Więc to na tyle w tym odcinku. Teraz tylko do końca sezonu zostało mi po prostu puszowanie tego Path of Legends. No to co? Cześć!